Tomasz Nykiel.
Przemysław Kołpajew?
Witamy Państwa bardzo serdecznie w kolejnym programie. Kolejny koniec tygodnia, a nasz dzisiejszy program rozpoczynamy od sprawy ogólnopolskiej. Sprawy, która dotyczy finansów jednego z byłych polityków Platformy Obywatelskiej, Jana Marii Rokity. Czego ta sytuacja dotyczy, przybliżmy naszym widzom. Jan Maria Rokita został oskarżony przez Konrada Kornatowskiego, który w tym czasie był nominowany na komendanta głównego policji. I jak został nazwany właśnie przez Jana Marię Rokitę i dlaczego i za co?
Nikczemnym prokuratorem stanu wojennego.
Sprawa dotyczyła właśnie zaszłości jeszcze, które miały miejsce pod koniec PRL-u, kiedy Konrad Kornatowski był asesorem w prokuraturze. No ale ta sprawa została zamknięta, zakończona, jednak według Jana Marii Rokity takim nikczemnym prokuratorem, który nie do końca dobrze poprowadził całą sprawę, tam chyba sprawa zabójstwa, ale skończyła się umorzeniem śledztwa.
O tuszowanie dowodów chodziło.
Mhm. No ale to związało się z tym, że Jan Maria Rokita został oskarżony o zniesławienie. Kolejne instancje sądów przychylały się do wyroku skazującego, który nakazywał przeprosić Konrada Kornatowskiego na łamach dziennika, Radia Tok FM i Radia Z. Jednak do tych przeprosin nie doszło i no do skóry Jana Marii Rokity dobiera się komornik.
No i właśnie bardzo źle chyba, że nie doszło, bo Konrad Kornatowski mówi, że gdyby te przeprosiny padły, to by taka sytuacja nie nastąpiła. I Jan Maria Rokita skarży się, że w sumie 350 tysięcy będzie musiał zapłacić.
Na razie chyba 100 tysięcy jest osądzonych takich prawomocnym wyrokiem. Może do tych 300 tysięcy dojść, jeżeli wszystkie sprawy Jana Marii Rokity by doszły, nie tylko ta związana z Konradem Kornatowskim.
Ale wczoraj się żalił dziennikarzom, że to go zrujnuje, wykluczy go z życia społecznego, skarżył się na swój ciężki los z włoskiej Perugii. No i to wywołało natychmiastowe reakcje polskich polityków, którzy spontanicznie zarządzili akcję wsparcia Jana Marii Rokity.
Czyli taka zbiórka dla Jana Marii Rokity.
Tak, przekazujemy sobie kapelusz i kto ile może, tyle wrzuci.
Kaszkiet chyba.
Kaszkiet, tak, bo w taki kaszkiet był wczoraj ubrany Jan Maria Rokita, dosyć ciekawie wyglądał. Ale tutaj jest sprawa dosyć interesująca, bo w obronę Jana Marii Rokity zaangażował się sam Jarosław Kaczyński, który w 2005 roku
O. Właśnie chyba nominował Konrada Kornatowskiego na komendanta głównego policji.
tak, i mówił, że oskarżenia, wtedy mówił, że oskarżenia Jana Marii Rokity są bezpodstawne, więc tutaj dziwna zmiana frontu.
Niektórzy politycy chcą pomagać, niektórzy nie chcą pomagać. W każdym razie sytuacja jest o tyle zastanawiająca, że jeżeli jakiś zwykły człowiek ma problemy z urzędem skarbowym i tych pieniędzy mu brakuje, no to jakoś się nikt nie spieszy, aby mu pomóc.
No to jest raczej chyba kwestia humorystyczna, nikt nie będzie chodził z kaszkietem po polskim parlamencie i szukał pieniędzy dla Jana Marii Rokity. Z tego co wiem, komornik chyba już 6200 zł zajął z wypłaty tego byłego polityka, więc taki biedny nie jest, skoro z samej wypłaty można 6200 zł zająć.
Ale parę tysięcy się na pewno uzbiera. Biedny nie jest, no i ma kolegów. I to jest rzeczywiście chyba ku pokrzepieniu jego serca, że chcą się jednak wstawić za nim i nie zostawić go samemu sobie. Tym bardziej, że być może Jan Maria Rokita będzie chciał wrócić do polityki polskiej.
A może teraz w innej frakcji, skoro Jarosław Kaczyński tutaj go bierze w obronę i też mówił, że do zbiórki się dołączy, jakby co.
To się wszystko okaże, zobaczymy. W każdym razie będzie na pewno dosyć interesująco.
Teraz przenieśmy się z naszym programem do Wałbrzycha i sprawa, która tak naprawdę zelektryzowała całą Polskę, ponieważ Wałbrzych kilka miesięcy temu, dokładnie w grudniu ubiegłego roku, wyszedł na czoło całej Polski w walce chyba z alkoholizmem i był pierwszy, jeżeli chodzi o prohibicję. Zarządzono zakaz sprzedaży alkoholu w godzinach nocnych i to nie tylko w sklepach, ale też w punktach gastronomicznych. No chyba sprawa też troszeczkę z uśmiechem może być potraktowana, albo w ten sposób, że już w Polsce tak naprawdę nic nie będzie wolno, państwo policyjne. Wtedy w grudniu została zawarta ugoda pomiędzy handlarzami, właścicielami sklepów czy punktów gastronomicznych i urzędem miasta, że tak naprawdę ci właściciele musieli zadbać o porządek w swoich punktach, czyli o ochronę, więc systemy monitoringu.
To policję wygręczają.
Jeżeli dobrze zadbają o ten porządek, no to ten alkohol być może będzie można sprzedawać, ale kończy się w tym momencie ten czas ugody, bo ta ugoda miała potrwać przez pół roku i ciekawe, czy od 1 lipca w Wałbrzychu w godzinach nocnych będziemy mogli kupić alkohol.
Radni chyba są bardziej święci od papieża i zakazują sprzedaży alkoholu w godzinach nocnych i to też jest bardzo zabawne, że nakazują właścicielom sklepów i dyskotek, innego rodzaju lokali, żeby pilnowali porządku. No od tego są chyba specjalne służby. Ja myślę, że Straż Miejska i policja znacznie bardziej się do takiego czegoś nadają. A myślę, że kilku radnych na pewno by się znalazło i podejrzewam, że dziennikarze wielu z nich widzieli, którzy w godzinach nocnych również pili piwo, chociażby w ogródkach piwnych, bo żaden człowiek, podejrzewam, nie jest wolny akurat od tego typu sytuacji i każdemu można powiedzieć, że no, w pewnych takich sytuacjach się znajdował. No to jest dziwna sprawa dosyć, zobaczymy, jak się to będzie rozwijało. W Jeleniej Górze na szczęście takiego zakazu na razie nie ma.
No chciałem powiedzieć, ciekawe, czy jakieś inne miasta w Polsce pójdą wzorem Wałbrzycha, który...
Ale oburzenie społeczne chyba było na tyle duże, że radni się jednak zaczęli zastanawiać nad tym,
Opór. To był bardzo duży opór na pewno w Wałbrzychu.
co robią.
No więc zobaczymy tak naprawdę, bo mija ten czas ugody i od 1 lipca jeszcze nie ma w tym momencie decyzji, jak ta sprzedaż alkoholu będzie przeprowadzana i czy będzie można sprzedawać w nocy alkohol.
Ale będzie rosnąć chyba ta sprzedaż alkoholu, tak myślę, że od godziny pomiędzy 19 a 20, bo tak zapasy.
A ciekawe, noc jest traktowana tam chyba od godziny 20, chyba od godziny 22, więc pewnie przed 22 są bardzo duże kolejki w Wałbrzychu.
Chyba od 22, tak jak cisza nocna. To do 22. No i jak to będzie później wyglądało? Będą chowali się w krzakach, po kątach ludzie, którzy będą chcieli wypić piwo i kto ich będzie w ogóle kontrolował? Straż Miejska, policja im będzie zakazywała?
A może jakaś szara strefa w tym momencie i to dopiero nie będzie porządku w tym Wałbrzychu, jak jakaś szara strefa sprzedaży alkoholu, punkty po 22, ale u pana Władka w garażu będą sprzedawały.
No ale to będzie rozwój przedsiębiorczości chyba, więc może
Ale nie będzie podatków z tego, nie można alkoholu sprzedawać bez akcyzy. A propos szarej strefy, to mi się przypomniała sprawa dotycząca Jana Marii Rokity, bo też wypowiadał się, że być może jeżeli będzie taka sytuacja, to będzie musiał pracować na czarno, żeby nie oddawać komornikowi tych wszystkich swoich pieniędzy.
na saksy wyjedzie.
Tak, też mówił, że być może będzie musiał tak daleko wyjechać z Polski, żeby go polski wymiar sprawiedliwości i polski komornik nie dopadli.
No, zobaczymy, gdzie wyjedzie. Na razie mamy go z głowy, bo jest w Perugii.
W Perugii, w kaszkiecie. Kończymy Wałbrzych, kończymy sprawę Jana Marii Rokity i na sam koniec naszego programu, ale chyba raczej nie koniec, bo to najdłuższy temat, którym będziemy się zajmowali, to sytuacja dotycząca śmieci, ustawy śmieciowej wprowadzanej w Jeleniej Górze, ale przede wszystkim tego, co się działo w ubiegłym tygodniu, tych minionych 7 dniach, bo dowiedzieliśmy się, że złożone oferty wywozu nieczystości w tym nowym systemie segregacji odpadów niestety nie zadowoliły miasta, więc przetarg został unieważniony. Wiceprezydent Hubert Papaj mówi, że już niedługo od razu zostanie ogłoszony nowy przetarg. No i dlaczego ta sytuacja wygląda tak, jak wygląda? Od razu mamy reakcję wszystkich opozycyjnych partii. W piątek konferencja Prawa i Sprawiedliwości, no i radni Prawa i Sprawiedliwości no to domagają się tak naprawdę dymisji Huberta Papaja, który odpowiadał za wprowadzanie tej ustawy śmieciowej w Jeleniej Górze. Podobną sytuację mieliśmy, jeżeli chodzi o Warszawę. Tam pani Gronkiewicz-Waltz odwołała swojego zastępcę, jeżeli doszło właśnie do zaniedbań we wprowadzaniu całego tego systemu nowych śmieci, tak można to powiedzieć. I powiedzmy, co ty sądzisz na ten temat?
A to się nie podoba nie tylko radnym PiS, ale radnym również Sojuszu Lewicy Demokratycznej, ale to już chyba takie prawo opozycji, że jeżeli cokolwiek się nie uda rządzącej ekipie aktualnie, no to jest powód, żeby podejmować tego typu działania.
A to chyba niekoniecznie się nie podoba radnym, tylko nie podoba się też wszystkim mieszkańcom, ponieważ na początku zamieszanie z deklaracjami, które na początku dotarły do mieszkańców w takiej wersji, że będziemy odprowadzać opłaty w systemie 3-miesięcznym.
Ja nie mówię, że nie są bezzasadne.
Później okazało się, że zmiana decyzji, będą opłaty co miesiąc, ale deklaracje już w niektórych domach były te opłaty co 3 miesiące. Później nie wiadomo, do którego dnia miesiąca złożyć te deklaracje, a na końcu się okazuje, że to i tak wszystko o kant Rozbić, bo nie mamy kogoś, kto odbierze od nas te śmieci. Myśleliśmy, że ewentualnie po tym przetargu wpłyną jakieś takie korzystne oferty, że jest szansa na to, że za te śmieci, odbieranie tych śmieci zapłacimy mniej. Okazało się, że no, musielibyśmy zapłacić jeszcze więcej, jeżeli miasto by przyjęło te oferty, które są przygotowane przez oferentów.
Prawie dwa razy więcej.
Z tego co wiem, to chyba w granicach 50 milionów konsorcjum MPGK i Simeco złożył, to jest konsorcjum tych dwóch jeleniogórskich firm.
53.
Jeszcze w przetargu wystartowała jedna firma.
Firma Izery.
Nawet nie tyle niedoszacowanie tej całej oferty, której spodziewało się miasto, ale przede wszystkim też te dane, które podane były w przetargu, które były dostępne dla oferentów, czyli mniej więcej założone kwoty odbioru śmieci, mniej więcej ilość osób, które zadeklarowało segregację bądź niesegregację odpadów i ilość mieszkańców, którzy będą z tych usług korzystali. No i z tego taka oferta wyszła, której mogliśmy się spodziewać.
40 km jest do wysypiska śmieci w Lubawce.
A dlaczego w Lubawce?
Dlatego, że to, które jest w Ścięgnach, nie spełnia podobno jakichś unijnych norm. Na razie. Nie wiadomo, czy w ogóle, czy będzie cokolwiek w tej kwestii robione, no ale
No ale ta umowa jest na 3 lata, więc chyba łatwiej będzie dostosować szybko to wysypisko.
no niekoniecznie.
Niekoniecznie.
Zależy, co trzeba tam dostosować, ale to też mnie dziwi, bo przecież MPGK jest spółką miejską i skąd taka rozbieżność w wycenie, skoro władze miasta deklarują, że 37 milionów złotych są w stanie zapłacić, a MPGK mówi, że
37 chyba. Ale no tak właśnie, to mnie też najbardziej dziwi.
wszystko świetnie, ale więcej.
MPGK tak naprawdę miasto zarządza mimo wszystko tym przedsiębiorstwem, ma stały kontakt z prezesem i no tak naprawdę decyduje o tym, jak ta spółka będzie funkcjonowała i tu nagle taka oferta.
No ale to też prezydent, ani zastępca prezydenta, ani naczelnicy poszczególnych wydziałów nie mogą nagle powiedzieć, że kilometr jazdy śmieciarki jest wyceniony na 3 złote, bo oni sobie tak uważają. No nie, to trzeba uwzględnić różne inne jeszcze aspekty. Amortyzację sprzętu, wywóz tego wszystkiego, położenie wysypiska śmieci. No chyba zabrakło troszeczkę przepływu informacji.
O, ja się boję, że połowa Polski od 1 lipca, jak Neapol, utonie w śmieciach.
Będą ludzie palić w śmieciach albo będą deklarować, że nie posiadają śmietników.
No ale to i tak każdy musi odprowadzić, bo są różne te systemy.
A jak się nie zdeklarują i powiedzą na przykład przy jakiejś kontroli, że mieszkają w Świeradowie Zdroju i tutaj nie mieszkają, nie wyrzucają śmieci, no to co wtedy?
Może będzie jakiś system kontroli, albo nagle się okaże, że populacja Polski spadła o połowę i wszyscy z Janem Marią Rokitą będą na Saksę musieli wyjechać, żeby na śmieci chociaż zarobić, żeby chociaż na te śmieci starczyło w naszej Polsce.
Monitoring przy każdym domu.
No, tak naprawdę śmieszy mnie ta cała sytuacja z tego względu, że mimo wszystko wiedzieliśmy o tym, że ta ustawa śmieciowa wejdzie w życie od 1 lipca. Tym można było się zająć zdecydowanie wcześniej, ustalić wcześniej stawki, zrobić wcześniej przetarg. A co to ma znaczyć w ogóle, że ten przetarg odbywa się na ostatni miesiąc, 2 tygodnie jest do wprowadzenia nowego systemu, a ludzie nie będą wiedzieli, jak te śmieci, segregować, do jakich kubów, bo każde miasto ma inaczej, niektóre mają zielone, żółte, niebieskie. Wszędzie jest inaczej i to jest po prostu jedna wielka paranoja i po raz kolejny przypomina się absurd z PRL-u w tej Polsce.
Niemcy mieli takie powiedzenie swego czasu, Polnische Wirtschaft, i to chyba się sprawdza w tym przypadku.
No to niezłym, przyjemnym, śmieciowym akcentem kończymy nasz program. Zobaczymy, jak sprawa się rozstrzygnie. Może w przyszłym tygodniu będziemy wiedzieli, czy przetarg nowy zostanie ogłoszony, czy jakieś nowe, cudowne rozwiązanie i uleczenie problemu znajdą władze Jeleniej Góry.
MPGK na pewno przekalkuluje swoją ofertę z firmą Simeco oczywiście.
MPGK na pewno chce zarobić. MPGK i Simeco na pewno chcą zarobić, może
A byłoby dziwne, gdyby na przykład MPGK, bo tutaj jeszcze wróćmy do tego wątku, przegrało. To co wtedy? Mamy Miejskie Przedsiębiorstwo Gospodarki Komunalnej, a Nie, no i ewentualnie klombami w mieście.
które nie zajmuje się niczym i odśnieżaniem dróg tylko zimą. O, tak, fajna sprawa. No to kończymy tym śmieciowym programem nasz dzisiejszy program i widzimy się za tydzień.
Do zobaczenia.
Do zobaczenia w kolejnym końcu tygodnia.